Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z poleceniem pewnej książki. Książka się nazywa Medyczne aspekty tatuażu. Wygląda w ten sposób. Eee, dlaczego ją zachęcam? Witajcie kochani po trochę dłuższej przerwie wakacyjnej. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną książką. Jest to książka, która jest mega warta uwagi dla każdej osoby, która zaczyna przygodę z tatuowaniem, a także dla tych, które już coś niecoś potrafią. Książka nazywa się Medyczne aspekty tatuaży i wygląda w ten sposób. Zwykła okładka, nie przyciągająca uwagi, ale zawartość tej książki jest naprawdę bardzo wartościowa, więc tutaj całego serducha gorąco Wam polecam do tej lektury. Kosztuje ona coś koło stu złotych, przynajmniej ja ją w takiej cenie kupowałam, nie wiem czy podrożała, czy potaniała. Jest to cena dla niektórych wysoka, dla innych niska, według mnie adekwatna do tego, co tutaj znajdziemy. Jakby warto jest zainwestować sobie tą stówkę i mieć kompendium wiedzy medycznej, żeby nie popełnić różnych gaf w tatuowaniu. Na przykład wielokrotnie mi się zdarzali klienci, którzy mają różne choroby skórne i wcześniej musiałam na przykład dopytywać się lekarzy, ewentualnie szukałam też porad u innych tatuatorów, czy na danej skórze mogę wykonać wzór, czy nie. Natomiast tutaj w tej książce mamy już jakby rozpisane i wystarczy sięgnąć do tej lektury, żeby sobie poczytać i uświadomić o niektórych zagrożeniach i powikłaniach wynikających z źle podjętych decyzji. <laughs> Tutaj na przykład mówię o chorobach typu łuszczyca, bielactwo, łysienie, atopowe zapalenie skóry. To są takie najczęściej występujące choroby skórne, gdzie właśnie klient, chcąc sobie na przykład zakryć dany fragment skóry, wpada na pomysł, żeby zakryć to tatuażem. I tutaj w tej książce mamy odpowiedź, czy na danej, danym obszarze skóry możemy wykonać wzór bezpiecznie, czy lepiej sobie odpuścić. Książka jest mega fajnie rozpisana. Mamy tutaj działy tematyczne, począwszy od y, historii tatuażu, po rodzaje trwałej pigmentacji, czyli jakie są te, te rodzaje tatuażu, składniki tuszy, coś bardzo ważnego, bo na przykład wielu klientów się dopytuje, czy mamy świadomość, co im wbijamy pod skórę. Losy pigmentu w skórze, co będzie z pigmentem, gdy go za głęboko wbijemy, co będzie z nim, gdy za płytko i co dzieje się z tatuażem po wielu, wielu latach od jego wykonania. Więc tutaj taka ciekawostka jest na przykład, że tatuaż nigdy nie będzie wyglądał dokładnie tak samo po dziesięciu latach, jak w chwili, gdy go zrobimy.
E, tatuaże, legislacja. To jest mega ważny dział dla osób, które myślą o własnym studiu tatuażu e, i chcą się dowiedzieć, jakie są uprawnienia do wykonywania tego zawodu. Fajny dział, nie? E, tatuaż czasowy, czyli nawet o hennie jest tutaj rozpiska. E, jakie są powikłania wykonania tatuażu, czyli że na przykład mogą wystąpić infekcje bakteryjne, wirusowe. Tutaj pokrótce Wam tam napomknę teraz tylko o tym. Jeżeli będziecie chcieli coś bardziej szczegółowo, żebym weszła w te poszczególne działy, to napiszcie w komentarzu, a chętnie Wam e, nagram filmik e, o tym, co tutaj jest dokładnie rozpisane. Bliznowacenie. Coś też ostatnio bardzo często spotykane, czyli na przykład, że na tatuażu potrafi powstać blizna, wypukła y, część skóry y, i dlaczego tak się dzieje? Reakcje foto, y, fototoksyczne, y, migracja barwnika, rozmyty tatuaż, prawda, że to są interesujące rzeczy dla osób, które się uczą tatuażu. Mm, przeładowanie pigmentem, czyli jak wygląda skóra, kiedy naprawdę za dużo tego pigmentu wbijemy w danym obszarze. Tatuaż, a łagodne i złośliwe nowotwory skóry, czyli dział totalnie na, na czasie. Bardzo często teraz spotykamy osoby, które w jakimś stopniu mają masę znamion skórnych i jakby e, jakie jest ryzyko, gdy wykonamy tatuaż na, na, na tej skórze. Co tutaj mamy jeszcze? Jakie są przeciwwskazania do wykonania tatuażu? Bardzo często pada to pytanie od klientów, którzy mają na przykład jakieś powikłania skórne. Tatuaż, a niektóre procedury medyczne. I tutaj jest to dział dla osób, głównie kobiet, no przeważnie kobiet, które na przykład planują zajście w ciążę i ewentualnie poród metodą cesarską, cesarskiego cięcia, czyli tatuaż, a znieczulenie zewnątrzoponowe. Sama spotkałam się z wielokrotnym pytaniem, czy na przykład wykonanie tatuażu na kręgosłupie, na plecach jest przeciwwskazaniem potem do wykonania znieczulenia. Tutaj mamy ten dział zawarty w tej książce, więc bardzo zachęcam do zapoznania się z tym. Tatuaż a rezonans magnetyczny. Biopsja węzła wartowniczego u pacjenta z tatuażem. No takie, niektóre są działy takie już stricte bardzo medyczne. Hmm, historia usuwania tatuaży, jakie są metody usuwania tatuaży, co dzieje się z pigmentem pod wpływem wiązki lasera. Tutaj też jest właśnie wiele e, takich mm, zagadnień, które są zadawane przez klientów w formie pytań, czyli na przykład jak zareaguje laser, mm, jak zareaguje tatuaż na laser, ile e, sesji lasera jest potrzebne do usunięcia danego tatuażu i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj naprawdę w tak, powiedziałabym, chudej książce jest zawarta bardzo ogromna wiedza. sto złotych to nie jest jakiś duży pieniądz, a uważam, że to jest inwestycja w siebie. Jeżeli chcecie mieć rozeznanie od medycznej strony tatuażu, wykonywania tego zawodu, no to serdecznie Wam polecam. Czasami jest lepiej po prostu sięgnąć po lekturę i nawet mieć ją na półce i móc zerknąć w danej chwili, niż szukać informacji w internecie. No bo wiadomo, czasem jest to wartościowa informacja, a czasem nie. Jak to w sieci. Wszystko to może się znaleźć. No a tutaj mamy jakby podkładkę w postaci książki napisaną, napisanej przez osobę, która no jakby się na tym zna. Uff, przebrnęłam przez ten temat. <laughs> Tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania do mnie, czy chcielibyście, żebym nagrała o czymś konkretnie filmik, no to piszcie to w komentarzach. Jeżeli chcecie, żebym omówiła bardziej szczegółowo te działy, to też piszcie w komentarzu. Bardzo chętnie nagrałabym Wam jakiś filmik, ponieważ te działy to są bardzo często pytania, które zadają klienci. Więc żeby mieć jakąś wiedzę na ten temat, trzeba po prostu przez to przebrnąć. Dla niektórych może się wydawać to nudne, dla innych ciekawe. Ja uważam, że to jest niezbędne. Gorąco Was zachęcam do lektury. Jeżeli macie jakieś inne książki tego typu polecajki, no to też napiszcie mi w komentarzu, bardzo chętnie je sobie przeczytam, zakupię, bo lubię akurat takie ciekawostki, taką literaturę tematyczną mieć u siebie. Więc do następnego.